Cześć, jestem Olga i chciałam Wam dzisiaj pokazać taki mój ulubiony sposób na odciążanie głowy. To będzie taka relaksacja z głową ułożoną w hamaczku z chusty. I to jest taki mój sposób na to, żeby się naprawdę zrelaksować, poczuć się takim zaopiekowanym, zupełnie rozluźnić szyję, odciążyć sobie głowę i wyciszyć się, czyli uspokoić układ nerwowy i po prostu zregenerować się należąco. Do tego, żeby zrobić taką relaksację w hamaczku, będziemy potrzebować krzesło, takie stabilne krzesło, czyli nie sprawdzi się do tego krzesło obrotowe, biurowe, ale stabilne krzesło, takie jak to będzie w sam raz. I potrzebujemy chustę, która będzie przyjemna w dotyku i taka dosyć długa, tak żeby dało się ją obwiązać wokół siedziska. Więc żeby zrobić taki hamaczek, przysuwamy się bliżej i ustawiamy sobie tą chustę tak wstępnie zawiązaną, żeby zobaczyć, jak ją musimy zawiązać. Jak sobie wyobrazicie, że tutaj będzie nasza głowa i dociśniecie troszeczkę dłoń do chusty, tak żeby ona nie dotykała do ziemi, żeby nasza głowa była trochę w powietrzu, ale nie za wysoko, bo inaczej szyja będzie napięta i będzie się mniej rozluźniać. Więc tuż nad ziemią, tak żeby jej nie położyć, ale tak, żeby była mniej więcej na przedłużeniu linii kręgosłupa albo troszeczkę wyżej. I jak sobie to odmierzycie, to wiążemy chustę. Jeszcze troszeczkę i powinno być w porządku. I teraz powoli się zaczynamy wsuwać do relaksacji z głową podpartą. I się wsuwamy. Proponuję przez bok, bo to jest taki delikatniejszy wariant dla pleców. Odkładamy sobie głowę na chustę. I wsuwamy się tak, żeby nasza głowa była cała oparta na chuście, czyli tak jakby w powietrzu. I zaobserwujcie sobie w ogóle, jak to jest, czy to jest przyjemne, czy coś trzeba poprawić, czy głowa się nie oparła. A jeżeli czujecie, że jest wygodnie, to wtedy układamy się do relaksu. Do relaksu się układamy tak, jak zazwyczaj to robicie, czyli możecie sobie ubrać skarpetki i jeśli ktoś lubi mieć coś pod kolanami, to sobie podkłada wałek czy złożony koc. Ręce mogą być po bokach albo na brzuchu, tak jak będzie Wam przyjemnie. I kiedy się ułożycie wygodnie, to zamykamy oczy.
I zaobserwujcie sobie wszystkie wrażenia, które macie w ciele, łącznie z tymi, które być może na pierwszy rzut oka wydają się nieprzyjemne, czyli tego przytłoczenia, tego wrażenia nadmiaru, pobudzenia. Zobaczcie wszystko to, co jest. Poczujcie całe swoje ciało od czubka głowy aż w stronę palców stóp. Zacznijcie oddychać spokojnie, lekko, tak jakby kolejne oddechy nie kosztowały Was żadnego wysiłku. Jeśli ktoś się czuje bardzo pobudzony, możecie wprowadzić kilka takich spokojnych oddechów brzusznych, kładąc sobie dłonie w okolicach pępka. Staram się oddychać tak, żeby z wdechem dłonie delikatnie się uniosły razem z brzuchem i na wydechu opadły. Jeśli czujecie, że tego przytłoczenia dalej jest dosyć dużo, możecie zrobić kilka takich troszkę głośniejszych wydechów. Możecie wprowadzić parę westchnień. Potem zaobserwujcie, jak to jest mieć taką uniesioną głowę. Możecie delikatnie zakołysać głową na prawo, na lewo, ale niespiesznie. Zobaczcie, czy to jest przyjemne, czy nie. Jeżeli to jest przyjemne, zostańcie jeszcze przez moment w takim bardzo powolnym, spokojnym ruchu. Jeśli wolicie, żeby głowa została w centrum, to zostawcie ją w centrum. I teraz skupcie swoją uwagę w obrębie twarzy i spróbujcie zupełnie rozluźnić wszystkie mięśnie i skórę na twarzy. Jeśli czujecie tego napięcia dosyć dużo w twarzy, jak jesteśmy pobudzeni, to jest częste, to wtedy zaciśnijcie delikatnie wszystkie mięśnie na twarzy, robiąc jakąś głupią minę i potem rozluźnijcie. I potem jeszcze raz, na przykład udawany uśmiech i rozluźnijcie. I jeszcze raz wybierzcie jakiś inny grymas. Można otworzyć usta. A potem rozluźnijcie.
Potem świadomie jeszcze spróbujcie rozluźnić okolice czoła, skroni. Wyobraźcie sobie, że czoło jest takie gładkie, jasne. Sprawdźcie, czy powieki nie są napięte i zadbajcie o to, żeby poczuć, że one w taki miękki sposób opadają na oczy. Jeśli mimo wszystko jest napięcie w powiekach, otwórzcie oczy na moment i dopiero po chwili zamknijcie je jeszcze raz. W taki sposób, żeby powieki były luźne. Potem spróbujcie rozluźnić okolice policzków, rozluźnijcie szczęki i spróbujcie rozluźnić gardło i szyję. Jeśli poruszaliście głową już, zostawcie ją w centrum. Pozwólcie jej teraz być w takim pasywnym ułożeniu. I spróbujcie sobie wyobrazić, że oddajecie ciężar swojego ciała do ziemi. Jeśli jeszcze jakieś napięcia się zgromadziły gdzieś w ciele, pozwólcie im spłynąć w dół w stronę ziemi. Dajcie temu procesowi czas, nie każde napięcie odpuszcza od razu. Oddychajcie miękko, spokojnie. Jeśli to dla Was komfortowe, używając tego toru brzusznego, poczujcie, jak przylegają Wasze plecy do podłoża, jak przylega okolica kości krzyżowej, pośladki, jak oparte są Wasze nogi i ręce. I teraz spróbujcie sobie wyobrazić, że Wasza głowa jest taka lekka. Tak jakby była zupełnie wolna od zmartwień. Spróbujcie sobie wyobrazić, że Wasza klatka piersiowa jest lekka, że pojawia się tam taka przestrzeń zupełnie wolna od napięcia. Tak jakby nic nie leżało Wam na sercu.
I z kolejnymi miękkimi oddechami brzusznymi rozluźnijcie cały brzuch. I wyobraźcie sobie, że w przestrzeni brzucha jest lekkość. Poczujcie, że dzięki tej lekkości możecie oddychać głęboko. I pozwólcie, żeby z kolejnymi wdechami pojawiło się tej przestrzeni w ciele jeszcze trochę więcej. Wyobraźcie sobie też, że z każdym wdechem nabieracie nowych sił, energii, że wspieracie proces regeneracji. A na wydechu pozwalajcie, żeby wszystkie napięcia spływały w dół w stronę ziemi. Całe wasze ciało poddawało się grawitacji. Możecie przedłużać czas tej relaksacji. Kiedy będziecie chcieli ją skończyć, możecie łagodnie poruszać sobie palcami stóp, palcami dłoni. Jeszcze raz możecie delikatnie pokołysać głową w tym hamaku. Potem powolutku można sobie ugiąć kolana, przełożyć dłonie w stronę chusty, zsunąć ją delikatnie, tak żeby głowa mogła się oprzeć. Wtedy albo możecie odsunąć sobie krzesło, albo wysunąć się z krzesła. Potem układamy się na boku. Możemy jeszcze chwilę tak poleżeć. Jak się poczujecie gotowi, można zacząć otwierać oczy. Potem podpierając się, idziemy sobie do góry i siadamy.